Tak mi przypomina plebanię, jak pracowałam u księdza proboszcza.
A co ona z tymi świętościami? No przecież przyszła sprzątać, a nie do kościoła.
Biorę się za pracę.
No, pani Alicjo, trzymamy kciuki.
Stare meble, to one tu niejedno widziały.
Meble widziały, słyszały, co ona mówi?
Nie wiem. On ma dużą wadę wzroku?
A ja nie wiem, ale to się rozgląda.
Bo tak się jakoś dziwnie rozgląda.
Bo coś tu nie tak jest.
Jak to?
Co nie tak? Co nie tak?
Energia tu jakaś jest nie za dobra.
Czy ona z elektrowni jest?
I chyba będę musiała to sprawdzić.
Co ona będzie sprawdzać? Energię?
Gdzie ja mam to wahadełko, żeby sprawdzić?
No zobacz, patrz.
Za dużo tej złej energii.
Jakiej złej energii?
O.
Co ona wymachuje tym sznurkiem? Kurczę, no. Wahadełkiem, przepraszam.
Oj, o Jezus Maria!
Ty zobacz, patrz, przeciągu się przestraszyło. Co ona?
Ojej!
Zobacz, ona się wszystkiego boi. O, tu z okna, to co, ona zwariowała?
Ojej, Boże, co tu się dzieje?
Zaraz gotowa tutaj nam na zawał paść.
O Boże, o Boże, kochany! Jezus Maria, gdzie ja trafiłam?
Może ma jakieś omamy?
Boże, ja nie wiem, może to jest jakaś chora psychicznie osoba.
Gdy przestraszyła się otwartych drzwi balkonowych, od razu wiedziałam, że coś z nią nie tak.
O Boże, kochany, poświęcę.
O, no pięknie. Słuchaj, ona będzie to wszystko kropić.
Zgiń, przepadnij, siło nieczysta.
Miała podłogę zmywać, a ona święci tutaj wszystko.
Sól jest.
Może od tej święconej wody dostała tego szwungu.
Uciekaj, siło nieczysta. Opuść te progi.
No sól rozsypuje, no daj się spokój, no. Co?
Posolone i poświęcone.
Dusze zagubione, błąkające się, idźcie, idźcie stąd.
Przez chwilę miałam wrażenie, że biorę udział w jakimś bardzo kiepskim horrorze.
O, są jajka. Spróbujemy.
No nieprawdopodobne. Sól, jajka, woda święcona, co to jest?
Energia nieczysta, zamknięta w tym domu.
Jaka energia nieczysta?
Wejdź w to jajko.
To są jakieś szamanizmy.
Energia w jajko ma wejść, no. No przepraszam, no nie mogę, no.
Zgiń, przepadnij.
Ty czy to widzisz, to ja widzę?
Skąd ona wzięła te pomysły na kropidło, sól, jajka?
Jeszcze jest nie w porządku.
Opętana.
Przez koguta chyba opętana, no jajka rozrzuca, daj się spokój, no.
Nie wiem.
Muszę cię znaleźć i znajdę cię zaraz. Jesteś tu.
Schodzi do piwnicy, ja tam zostawiłem telefon.
Muszę. O Boże.
Słuchaj, ja pierniczę, przepraszam. Patrz, zobacz, obserwuj ją, co ona robi, po telefon, bo przecież jak zadzwoni, to zawału dostanie.
Dobra.
Tutaj musi być. Tu się ukrył.
Co ona robi?
To sprawdzić muszę.
Ta kobieta naprawdę zwariowała.
Jestem coraz bliżej. Tu jesteś. Przepadnij. To dom przeklęty, nie zostanę tu dłużej. Nie zostanę tu dłużej.
A pani dokąd się wybiera? O nie, trzeba posprzątać ten bałagan.
Nie zostanę tu.
Trzeba posprzątać ten bałagan.
Nie zostanę tu dłużej.
Proszę pani, nie da rady. Nie da rady.
Nie zostanę tu dłużej.
My z tym nie zostaniemy tutaj. Bardzo proszę.
Nie zostanę tu dłużej.
Co tu się dzieje? Proszę panią, czy pani w kurniku wcześniej pracowała? Co to z tymi jajkami? Co to jest w ogóle?
Ja już posprzątałam.
A, oczywiście.
To demony.
Proszę pani.
To demony, ja już tu nie wytrzymam. To jest dom nawiedzony.
Wariatka.
Ten dom jest nawiedzony, nie zostanę tu ani chwili dłużej. Ci ludzie są porąbani.
Najgorsze to jest teraz przed nami. Musimy posprzątać cały dom, zanim Ulka wróci do domu.
Kurna, co to za...
No patrz, zobacz, urwała drucik. Nie, no. Co ona prawie, zobacz, co. O. Co? No, udało się złożyć.
O, złoży, złoży.